Tata poszedł wtedy do fizjoterapeuty.
Mhm.
Fizjoterapeuta wysłał tatę do kręgarza, a kręgarz wysłał tatę do onkologa. I właśnie okazało się, że tata ma raka mózgu. Przyjąłem to w ten sposób, że to jest straszna, straszna choroba, ale będzie operacja i jakby wszystko będzie dobrze.
Mhm.
A tata wiedział już wtedy właśnie, że to będzie ciężko.
Mhm.
No i potem tata miał operację. Mówię, tata, przecież jest wszystko dobrze, operacja się udała, a tata tak już był bardzo taki smutny. Byłem pewny, że będzie dobrze, aż teraz z tego wyjdzie. I w życiu bym nie pomyślał, że może być inaczej. Nawet nie odwiedzałem go jakoś szczególnie, bo po prostu siedziałem wtedy w pokoju i moja siostra też była w pokoju.
Mhm.
I wbiegła moja mama i powiedziała 4 słowa, których nie zapomnę do końca życia, które mi siedzą w głowie strasznie mocno.
Mhm.
I nie mogę jej zapomnieć. Powiedziała, dzieci, tatuś nie żyje.